Siemano widzowie, z tej strony Kolejowy Szymi. Dzisiaj yy, znowu gramy w P C D. O kurde, serwer ma dwie minuty. Odpalamy radar detektor. Zmniejszamy na chwilę grafikę na maksa, żeby się wszystko załadowało. I bierzemy busa. Czym by tu pojechać? Sprinterem czy Iveco? sto sześćdziesiąt osiem, sto czterdzieści pięć. Dobra, Iveco. Limonkę pakiet, ale to Iveco Daily. Mm, dobra. O, na sam start policja w Darłowie jest. No i też na sam start pociąg jedzie. Aha, X D. Wsiadł, no kurde, wsiadł do mnie i proszę do Sęczkowa. X D. Nie rozumiem logiki tych osób. Proszę, niech mnie gdzieś na dewu wywieje z tą paczką. A, policja sobie na dewu pojechała. A, wysiadł. Zobaczył, że nie jadę do Sęczkowa, to jakby kurde chłop nie miał własnego auta. O, a teraz proszę do Sławna. Jezus. Dobra, na sam start dostaliśmy paczkę do Sławno czterdzieści osiem. Jezus. Hmm, kocham logikę tych dzieci. Czemu nie jedziemy do domu?
<laughs> O Jezus. Dlatego właśnie uwielbiam P C D. To, co się tutaj odwala, to jest kurde inny wymiar. Dobra. Och, nienawidzę wyprzedzać w P C D. Dobra, mogę zjechać? Mogę. Gościu do rowu zjechał. No cóż. Nienawidzę wyprzedzać yy, ludzi w P C D. Kurde. Reset na Darłowo. Co tam się odwala? Dobra, gdzie ten bot jedzie? Skręca. No to ja jadę. Jezus Maria! Ja pierdzielę. Jaki wypadek. <laughs> Już myślałem, że ten bot y, nagle zdanie zmienił, że jednak nie skręca. A to kurde jakiś gościu w niego przypieprzył. Więc no nieładnie tak. O, lagi moment. Wjeżdżam do Sławno, to zawsze mi musi lagować przez to południowe Sławno. Ale buja.
Hmm. O! Dziękuję. Sławno czterdzieści osiem. Drifty busem. Firmowe paliwo i bokiem można. A, czterdzieści osiem to jest gdzieś tam. No, czterdzieści dwa jest tam koło paczek. Tesco, ulica Kupiecka. Tylko tysiąc osiemset dostałem? Serio? Chwilę. Do Masłowice jedenaście. To mi wychodzi za tą pacz... To mi za tą paczkę, kurde, wychodzi dziewięćset złotych, jakbym nie jechał tym dostawczakiem. To jest tragedia. Jezu, w ogóle <laughs> musiałem kalkulatora, żeby to obliczyć, użyć, bo z moją matematyką to zapomniałem, że można sobie zera skreślić. I by wychodziło osiemnaście na dwa. A nie tysiąc osiemset na dwa. Pozdro, ja i moja matma. Ach. Dobra, całe szczęście to tak tylko do Bobrowic, dopóki on nie zjedzie na przystanek. Dobra.
Hm. Ja jako kurier. Dobra, maluch jedzie, ale szybko przed nim zdążyłem. Jezus. Musiałby się udławił, gdyby mi nie shamował przed mordą. O, tory zamknięte. Intercity jedzie. Ja pamiętam jak, ja pamiętam, kurde, stare Sęczkowo, jak był inny dźwięk tutaj przejazdu, jak był tutaj chyba jakiś E D G cztery czy coś w tym stylu. Albo K L D cztery jeden zero trzy. A w Sła-, a w Darłowie nie było w ogóle rogatek, przez co dało się przed pociągiem przejeżdżać, co było mega oszczędzaniem czasu. A w Sławnie był jakiś dzwonek szkolny chyba. Stare, piękne czasy. Jak zaczynałem grać w P C D, jeszcze zima była. Ja zacząłem grać w P C D pod koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Na początek roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego zacząłem grać. Ale sobie robiłem trochę przerwy, bo czasami mi się znudziło P C D, ale jak widzicie, że jest seria z P C D na YouTubie, to wiecie, że jest git. Dobra, yy, teraz dostarczymy sobie jeszcze jedną paczkę. Ostatnią już na dzisiaj. I kończymy odcinek. Jezus. <laughs> Dobra, pojedziemy polem, bo mi się nie chce tu. Proszę, żebym dostał gdzieś blisko paczkę. Żebym nie musiał dymać przez pół mapy. A w sumie fajnie by było, jakbym na D W dostał gdzieś.
Kocham dźwięki klawiatury, ale czasami po prostu aż mnie gęsia skórka bierze, jak ten. Jakie słyszę. Niby są fajne, ale niby bardzo... Niby są fajne, ale jednak nieprzyjemne. Wy też dobrze słyszycie tą klawiaturę. Bo sobie jeszcze bardziej podgłośniłem mikrofon, bo na poprzednim filmie to było mnie tragicznie słychać. O, Karwice trzy. Dobra. A klawiaturę już było słychać. O! Kurde, brawo! Widzieliście, kurde, jak gościu tym tym jechał? Chodnikiem? Ja pierdzielę, jakbym sobie robił pieszy, pieszy spacer, tam chociażby w P C D, to już by mnie, to już by było po mnie. Dobra, mamy V MAX sto siedemdziesiąt. W następnym odcinku może sobie tirem pojadę. Ale nie wiem. To ile ja dostałem za poprzednią paczkę? Nie zauważyłem. E! Jezus. Karwica trzy. Proszę, żeby znowu pociąg mi nie... No nie! <laughs> Dobra, jadę na czerwonym. E, co jak co, ale najgorzej, najgorzej będzie... Najgorzej będą... Najgorzej będą pociągi po update'cie. <laughs> Jak będą jechały dwa pociągi, jeden Intercity, a drugi towarowy, to towarowy będzie musiał zjechać na bok, jak już przejazd będzie załączony.
Żeby znowu przejechał Intercity. Po czym dopiero wtedy pojechał towarowy z chwilowym odczekaniem, żeby odstęp się zrobił wolny, albo żeby towarowy zdążył, albo żeby osobowy dojechał do Sławna. To kurde będzie zajmowało z pięć minut. Dobra, mam nadzieję, że ten odcinek dzisiaj Wam się spodobał. Na razie. Ja się z Wami żegnam i pa pa!